Witam serdecznie, nazywam się Radek Radulski, reprezentuję polską hodowlę roślin Strzelce. Moi drodzy, możemy tutaj zobaczyć dwie nasze czołowe odmiany, dwie najważniejsze odmiany pszenicy w Polsce. Pierwsza jest to odmiana Euforia. W zeszłym roku rekordzistka, jeżeli chodzi o plonowanie, jeżeli chodzi o wydajności. Pszenica, która w roku debiutu stała się liderką rynkową. Dlaczego? Ze względu na to, że ma bardzo dobrą jakość. Jest to pszenica, która ociera się o parametry elitarne. Jest pszenicą bardzo bezpieczną, zimotrwałość 5,5-6. Odmiana krótka, odporna na wyleganie. Także tutaj nie ma żadnego ryzyka w uprawie tej pszenicy, a można liczyć na naprawdę wysokie plony. W badaniach urzędowych 102% wzorca na obu poziomach agrotechniki, a w wielu gospodarstwach w ubiegłym roku przekroczyła 10 ton zbioru. Pszenica ozima Wilejka, najlepsza spośród odmian ościstych na polskim rynku. Rewelacyjna zimotrwałość 7,5 w skali 9-stopniowej daje każdemu rolnikowi bezpieczeństwo podczas mroźnych zim, a z drugiej strony jest to pszeniczka, która doskonale sobie radzi na słabych glebach, na gorszych pszenicznych stanowiskach. Można liczyć na wysokie plonowanie. Plony oczywiście są bardzo wysokiej jakości, wysoka zawartość białka, wysoka zawartość glutenu, wysoka liczba opadania. W ubiegłym roku były na wielu plantacjach problemy z gęstością i to się nie zdarzało w przypadku naszej Wilejki. Także jeżeli ktoś dysponuje słabszymi stanowiskami, ma problemy ze zwierzyną, a chce uzyskiwać cały czas wysokie plony pszenicy jakościowej, zachęcam do tego, żeby sięgnął po pszenicę Wilejka.